Zajęliśmy się wzywaniem zespołów ratownictwa medycznego, ogólnie wzywaniem karetki. Kolejnym tematem było udzielanie pomocy osobie, która jest nieprzytomna i nie oddycha. Kolejnym tematem było udzielanie osoby nieprzytomnej, która też nie oddycha i do tego jeszcze dodatkowo wykorzystaliśmy defibrylator zewnętrzny AED. I trzecim punktem tutaj szkolenia były takie luźne pytania na temat pierwszej pomocy, na temat przypadków, które mogą nas spotkać w życiu codziennym i w jaki sposób reagować na te wydarzenia, które nam się przydarzą.
Szkolenie super, pierwsza pomoc. Każdy powinien wiedzieć na ten temat jak najwięcej. Nigdy nie wiadomo, w jakiej sytuacji możemy się znaleźć, a po dzisiejszym szkoleniu dowiedzieliśmy się mnóstwo ciekawych rzeczy, jak reagować w danej jakiejś tam awaryjnej sytuacji.
Dzisiejsze szkolenie było super. Pan, który nam to wszystko wyjaśniał, był bardzo fajny, bardzo precyzyjnie nam to wszystko powiedział, przekazał, a jest to bardzo potrzebne dla każdego człowieka. Każdy powinien wiedzieć, kiedy, jeżeli zdarzy się taka sytuacja, żeby móc uratować komuś życie. Ja bardzo jestem zadowolona, bardzo się cieszę, wiele zapamiętałam i myślę, że będę pamiętała to do końca życia.
Dajemy w taki sposób pod policzek i tą rączką przechylamy osobę poszkodowaną na tą stronę, odchylamy tutaj główkę do tyłu i ta osoba spokojnie na ziemię się zrelokuje i będzie z nami cały czas na linii do czasu przyjazdu 5 razy powiedzmy więcej to ciało osoba bardziej
Dla mnie był to wykład bardzo pouczający, w związku z tym, że mamy tyle nieszczęśliwych wypadków, różnych zasłab i niepotrzebnych takich niedomagań organizmu ludzkiego, to mi pozwoliło popatrzeć, jak udzielić komukolwiek jakiej pierwszej potrzeby pomocy. Z tego względu, że czas oczekiwania na karetkę może być wydłużony, a moja pomoc, na ile potrafię, zawsze temu człowiekowi udzieli pomocy i przytrzyma go przy życiu.
Tylko tą częścią dłoni wtedy wywieramy większe.